Witam was, z tej strony Proca i widzimy się po przerwie świątecznej, yy, wielkanocnej, tak. Yy, sprawdzimy, jest dwudziestego piątego kwietnia i widzimy, przed, przede mną jest Minecraft. I otwieramy teraz, oczywiście yy, grałem na single, mamy dwa światy i na tym chciałem wam pokazać, że mam pytanie, co, który świat mam nagrać w mojej serii, bo zacząłem od nowa. Potem najpierw rzucimy się na... Aha. Wow, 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 wow. Tak, nie wiem, co się stało. Dobra, to może zginiemy, będzie nawet lepiej. Dobra, no to zaczynamy. Prześpimy się od razu. I tak, to jest klifownia. Tak, yy, to chodzi, żeby takie nazwy były, yy, żeby no to miało coś jakoś to rozróżnić, więc idziemy. Najpierw pokażę wam. Tak, tu zaczynamy od tunelu, chociaż chociaż miałem go pokazać potem dopiero. Mam nadzieję, że nic za dużo nie widzieliście stamtąd, <laughs> bo to miała być właśnie część, ale jakoś nie chciało mi się po prostu przemieszczać mnie. I kam teraz na peaceful, żeby wam pokazać. Czekajcie. O. O, teraz będzie lepiej. I właśnie F P S-y spadają. No. I tutaj widzimy takie skałki, które mi się bardzo spodobały. Seda, to, to jest Cliffs, wystarczy wpisać i będą pojawiały się po prostu takie górki, które wyglądają fajnie. Chciałem właśnie stworzyć coś takiego innego. Dobra, no to ja może się wyspnę jakoś do wejścia. Hmm, o jest, dobra. To zaczynamy od wejścia. Ja, tutaj jest mój respawn był. Od razu zacząłem patrzeć w tą górkę. Tak czuję się teraz dziwnie, bo mam myszkę moją, bo byłem na świętach. Odzwyczaiłem się od tej wolniejszej myszki. I zaczynamy. Tak, tutaj mamy pierwszą lokalizację, wejście tutaj. Mamy kolejeczkę i mamy przejście. I męczyłem się na świętach. Tak mało zbudowałem, ale męczyłem się zdobyciem materiałów na to wszystko.
Jak widzieliście, ja tam posiadałem <laughs> rzecz zwaną Too Many Items, no tak, z nudów to po prostu zains-, au, zainstalowałem. Po prostu nie wiem, co robić i testowałem, czy dobrze działa. Tu mamy przejście, wyjście na zewnątrz. Wszystko pokazuję, żebyście wiedzieli, czy co chcecie. Sorry za takie lagi, ale ja nie wiem, co się dzieje. Może to przez niektóre programy. Nie wiem czemu ostatnio mi chyba... No, tutaj mamy wyjście. Mamy drzewo. Mamy tunel. O, węgiel, dlatego nie zbierałem nawet. Niż mi się nie chciało. No to wszystkie te łóżka są postawiane. No tutaj spałem sobie po prostu. Bo mi się nie chciało tak do końca cały czas. I robiłem testy z kolejką, które potem zobaczycie. Ech, Minecraft, co, co się dzieje? Może, może ja nie będę was zanudzał i, i rzucę się od razu na górę. Bo sorry, że tak lamię, ale komputer pewnie się jeszcze nie rozgrzał. <laughs> Tak, i tutaj się połączymy. Tak, i idziemy dalej. Tutaj widzimy sala tam, skąd przyszedłem. Idziemy dalej, idziemy, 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 idziemy i naprawdę w tym hotelu nie ma nic ciekawego. Mamy kolejny tunel, oczywiście te, które są na ziemi, nie stawiałem tych bloków, bo to po prostu było nudne. Tutaj mamy dwa przejścia. Tutaj przejście takie. Tutaj mamy kolejną tak jakby wieżę, w której wchodzi się na górę. Trzeba uważać, żeby nie spaść. I widzimy ładny widok na okolice stąd. Tam jeszcze nie byłem. Mamy bardzo ładne miejsce, widok. Pewnie tamten na początku był, że ja to robiłem na moim laptopie i że świat przerzuciłem sobie. To powstał taki błąd. I no... Ostatnio Minecraft mi lubi zacinać podczas nagrywania, chociaż wcześniej mi tego nie robił. Tutaj mamy drogę. To jest tak i No i co tu jest? To jest droga do... Taka dziura prosto, która chyba nawet prowadzi do... prowadzi donikąd. <laughs> Jak to będzie taki dłuższy, może nawet dwa. Jak to będą dwa, to głosujcie w drugim, bo proszę nie w pierwszym, bo będę musiał wszystko prze-, przełączać filmiki, jak będziecie tak rozsypane. Więc ja zmywam się do mojej bazy. Czekajcie. A coś mi za oknem huczy. I się zmywam do mojej bazy, to tak się zmyję. Nie będę sz-, szedł inną drogą. No i tu mamy... Tak. Ja tyle się męczyłem, żeby to wszystko zrobić. Oczywiście w następnych let's playach nie piszcie komentarzy, że widzieliście u mnie Too Many Items, to potem następne filmy, o, on używa Too Many Items. Nie, to nie są Too Many Items. Tak, to jest to, to jest tylko po to, żeby sprawdzić, czy mi działa. A nie chcę mi się tego usuwać, bo musiałbym... Aha, świnia. Po zero. Tu mamy domek. Mamy to. Mamy przejście naokoło. Widzimy, tam jest. Może pokażę, ale nie będę tam wchodził. To by było zanudzające pokazać wam kopalnię. Kopalnia pierwsza górska, gdyż jest ona sobie na, w górze. Widzimy pieski, wilczki znaczy się. I widzimy... Au. To coś... Czekajcie, nie będę potem łaził, bo ja nie wiem, gdzie te skrzynki nawet porobiłem, nie pamiętam. To może wam pokażę, na czym to polega. Mamy pierwsza wieża, wieża widokowa. Oczywiście to nie jest, bo ja tak pierwszy w ogóle razy kolejki automatyczne robię. No to najpierw polecimy sobie do wieży pierwszej, bo jest, albo do widokowej. I to polega na tym, że stawiamy, nie jedzie. Włączamy to i zaczyna automatycznie jechać. Wtedy nie musimy się męczyć w żadnym wypadku, że trzeba popchnąć jakiś booster, nie działa czy coś. Nie, to jest normalnie. I tu mamy przejście. No i w drugą stronę tak samo. Proszę, tylko to jest najgorsze w drugą stronę, że <clears throat> trzeba wysiąść przed, o, dajmy na to tu, bo kolejka zacznie się wracać. No i tyle. Widzimy, wyłączę to. No i tyle. Idziemy dalej. Hop, hop, hop. Noc, mam nadzieję, że nas nie zastanie noc, brązowa owieczka ładnie. I mamy przejście. Tum, tum, tum. I idziemy tym tunelem, którym byliśmy już.
Hop, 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 wszystko ładnie, pięknie. Tup, tup, tup. Mam nadzieję, że to nie będzie za długie, bo chciałem wam pokazać świat, one nie są tak rozbudowane, ale tak i wchodzimy. Mamy moją bramę, widzimy dispensery. Testowałem z tymi dispenserami taką fajną sztuczkę, ten z powtarzającym się jeszcze wystrzałem, ale ona mi trochę za dużo miejsca zajmuje, więc nie mam zamiaru jej tu. I widzicie, to jest na tym polega, że odpala się tak po prostu wciskając. A tu to zrobiłem źle, bo to jest do środka i to jest po prostu bez sensu. Tutaj mamy przejście na mur, jest brama, do której nic nie ma. Jest małe przejście. Ops. Już zaczyna się burzyć pewnie. O, widzimy już tam ten wejście. Widzimy flagę Polski. A do wody widzimy też młyn, który nie wygląda jakoś ekscytująco. Wiem, nie jestem specem. Stworzyłem go jak tak, tacy ludziki były w, chyba tam jakimś, nie pamiętam, to był mod, który dał takie człowieczki, którym dawałeś materiały i one coś budowały i mogłeś oni kupywać. Oni ci dawały, oni ci dawali, kupywali od ciebie też i na tyle w tym świecie. Zapisujemy, wchodzimy teraz do Netherowo, Netherowo i widzimy, zaczynamy tutaj. No, też materiały z zewnątrz. I jakbym chcecie, żebym na tym świecie grał, to będzie trochę ciężej, gdyż dużo czasu będę też spędzał na wychodzeniu i szukaniu materiałów, żeby wejść, potem je budować. Tak więc wchodzimy. Sorry, że tak ciemno. Na normalnych wygląda to trochę jaśniej. Nie będę przełączał teraz, bo mi się nie chce, ale musicie przecierpieć. Tak, mamy dróżkę, mamy pierwszy domek, który... I tutaj pokażę wam, co to jest. To jest zejście w dół krateru, który fajnie wygląda. I tam jest przejście. Pokażę wam to od góry, nie będę schodził, potem będę się stamtąd wygrzebywał. Spory czas i tu jest przejście. Spuściłem sobie wodę, obsydian się stworzył. Mamy przejście stąd tutaj. Tak, idziemy dalej. Mamy domek numer jeden, taki mały, że sprawdzić, jak to będzie wyglądać. I naprawdę dalej nic nie ma, bo nad tym światem nie spędzałem tyle czasu, co nad tym wcześniejszym.
No i to tyle. Tutaj po prostu bym zrobił, ale mam dla was jedną rzecz. I tak, na którym, niezależnie na którym świecie wybierzecie, i tak stworzę Koto Tęczotostera, <laughs> który zrobiłem w tym, którzy burzyło się dużo osób, że, że robiłem sobie z nich żarty, konkurs żartowy, w którym leciała piosenka yy, Nyan Cat. Może będzie link w opisie, może nie, zobaczę, czy będzie mi się chciało dodać, ale zapewne nie. No i to jest tyle. Głosujcie, piszcie nazwę. Wszyscy stopujcie sobie, ja wam jeszcze to pokażę, jak to wygląda. I mamy single player, mamy netherowo, czyli tam gdzie jest piekło, i klifownia, gdzie są te górki. No i wybierajcie, proszę was, bo ja nie mam co robić. I następna seria, która będzie, tak naprawdę powiem wam, że serią, którą zacznę, albo będzie Heroes pięć, którą się tak nudzi, albo Władcy Pierścieni, która będzie taka dodatkowa też, jak, mine, jak potem Minecraft, bo na razie tylko Minecrafta robiłem. Ratatouille może będę kontynuował, ale to w przyszłości. A tak to będzie następna seria, nie będzie to Wiedźmin, bo Wiedźmin mi nie działa. A tak poza tym mógłbym też trochę zacząć ramić w Wiedźminie. Musiałbym grać go, jeszcze raz sobie zagrać w niego. Co mój kolega grał, ale ja tak nie grałem. Nawet <laughs> chyba tej gry nie przeszedłem. Nawet dużo nie grałem, nie wiem. Nie wiem wam, nie wiem, nie powiem, nie pamiętam. No to ja się z wami żegnam. I głosujcie, proszę, jak najszybciej. Chciałbym mieć już jutro, na jutro te wyniki. No to papa. To, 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 to.